Przez lata strona 25 budziła kontrowersje. Dlaczego? Jej treść mogła zmienić sposób, w jaki postrzegamy świadomość. Dopiero teraz możemy zrozumieć, dlaczego. CIA rzeczywiście badało wpływ dźwięków na nasz mózg. Chcieli sprawdzić, czy można je wykorzystać do kontrolowania percepcji i podróży poza ciałem. Ale czy ich wyniki były tak przełomowe, jak zakładano? Zostań z nami do końca i dowiedz się, jak działa metoda Gateway i co skrywała zaginiona strona raportu. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i odwiedź naszą stronę ormusonline.pl. Po latach tajemnicy CIA zdecydowało się ujawnić dokumenty o eksperymentach nad świadomością. Kluczową rolę odegrała tu metoda opracowana przez Roberta Monroe. Monroe twierdził, że dzięki specjalnym częstotliwościom dźwięku można zsynchronizować półkule mózgowe i wejść w odmienne stany świadomości, a nawet opuścić własne ciało. CIA chciało sprawdzić, czy dzięki temu można podróżować poza fizyczną rzeczywistość. Ale dlaczego strona 25 raportu była przez lata zaginiona? Od lat 70. CIA testowało zjawisko zdalnego postrzegania, wykorzystując ochotników do obserwowania tajnych instalacji wojskowych na odległość. Badania prowadzone w ramach programu Stargate miały na celu sprawdzenie, czy ludzki umysł rzeczywiście potrafi przekraczać granice czasu i przestrzeni. Robert Monroe opracował technologię dźwiękową, która miała zsynchronizować półkule mózgowe i otworzyć drzwi do innych wymiarów. Dzięki metodzie Monroe uczestnicy wchodzili w głęboki trans, otwierając nowe możliwości badawcze dla CIA. Projekt Gateway badał wyjścia poza ciało, eksplorację innych wymiarów, możliwość komunikacji z innymi istotami, podróże w czasie i przestrzeni. Niektóre raporty CIA sugerują, że testowano tę technikę w celach militarnych. Czy rzeczywiście można szpiegować odległe miejsca jedynie za pomocą umysłu? Czy CIA celowo ukrywało stronę numer 25, abyśmy nie poznali prawdy? Przez dekady strona 25 pozostawała tajemnicą. Dopiero teraz możemy zrozumieć dlaczego. CIA badało tam koncepcję absolutu, siły, która przenika cały wszechświat i jest źródłem świadomości. Według raportu czas i przestrzeń to iluzja. Nasza świadomość może istnieć niezależnie od ciała. Istnieje kosmiczny hologram, który łączy wszystko. To niezwykle bliskie teoriom fizyki kwantowej i starożytnych wierzeń.
Instytut Monroe nadal rozwija swoje techniki, a badacze twierdzą, że setki ludzi doświadczyło podróży poza ciałem. Niektórzy uczestnicy eksperymentów twierdzą, że opuszczali swoje ciała i doświadczali rzeczywistości, których nie sposób wyjaśnić. Czy to dowód na istnienie innych wymiarów, czy tylko gra naszej wyobraźni? Niezależnie od tego, czy jesteś sceptykiem, czy nie, technologia Hemi-Sync działa i może wpływać na stan świadomości. Monroe opracował unikalną metodę synchronizacji półkul mózgowych. Ta innowacja przyciągnęła uwagę CIA, które widziało w niej potencjalne narzędzie do eksploracji granic ludzkiej świadomości. Tajny raport CIA ujawnia, że świadomość to coś więcej niż nam się wydaje. Projekcje astralne, synchronizacja mózgu i inne wymiary to nie tylko mistyka. To badania, które przez lata przyciągały uwagę największych światowych agencji. Ale co to oznacza dla nas? Czy jesteśmy jedynie obserwatorami własnej rzeczywistości? Czy mamy nad nią większą kontrolę, niż nam się wydaje? Jeśli techniki Monroe działają, to może granice naszej świadomości są znacznie szersze, niż zakładaliśmy. Chcesz wiedzieć więcej? Obejrzyj nasz pełny materiał i sprawdź artykuł na ormusonline.pl. Podziel się swoją opinią. Czy wierzyć w metodę Monroe, czy to tylko iluzja? Czy te badania mogą zmienić sposób, w jaki postrzegamy rzeczywistość? A może już to robią? Podziel się swoją opinią w komentarzach i sprawdź nasz artykuł na ormusonline.pl, gdzie znajdziesz jeszcze więcej informacji na ten temat. Granice naszej świadomości wciąż czekają na odkrycie, a ty? Czy jesteś gotowy je przekroczyć? Nie zapomnij zasubskrybować, zostawić łapki w górę i kliknąć dzwoneczka. To dopiero początek naszych odkryć.